Zespół Szkół Mechanicznych i Ogólnokształcących numer pięć, Zespół Szkół Ekonomicznych i Ogólnokształcących numer sześć, a także Zespół Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży otrzymały dofinansowanie na kształcenie zawodowe. Środki pochodzące z Urzędu Marszałkowskiego w Białymstoku przeznaczone zostaną między innymi na organizację staży i praktyk u pracodawców, doposażenie szkół czy stypendia dla najlepszych uczniów. Łączna kwota dotacji wynosi ponad dwa miliony trzysta tysięcy złotych.
To przede wszystkim dbałość o zadania własne województwa podlaskiego, które chce finansować, dofinansowywać oświatę podlaską i tu jak najbardziej wpisuje się w ten program Łomża, dlatego że Łomża słynie z wielu szkół, z bardzo dobrej oświaty i chcemy wspierać i utrzymać ten poziom. I to przede wszystkim pieniądze na dostosowanie do nowych wyzwań, szczególnie pod względem epidemii, nauki zdalnej, ale również wyposażenia tych szkół w różnego rodzaju środki logistyczne.
W projekcie weźmie udział dwunastu nauczycieli, którzy będą podnosić swoje kwalifikacje, oraz trzystu czterdziestu uczniów.
Uczniowie będą zwiększać swoją wiedzę, powiększać zainteresowania i to kwota wsparcia dla, tylko dla samej Łomży dwa miliony trzysta tysięcy, przede wszystkim dla szkół technicznych, bo stawiamy na techniczne szkoły również. To było zaniedbane, chcemy potencjał szkół zawodowych zwiększać. To pieniądze niemałe, pieniądze, które pozwolą dla dyrektorów, dla samorządu Łomży na zwiększenie tego potencjału i na utrzymanie poziomu nauki w tych placówkach. To duże wyzwanie nie tylko oświatowe, ale również i zdrowotne.
Z dotacji oprócz trzech łomżyńskich szkół skorzystają również placówki z Ciechanowca, Zambrowa, Suwałk, a także Hajnówki. Inicjatywa skierowana jest do ponad tysiąca stu uczniów i blisko dziewięćdziesięciu nauczycieli. Koszt wszystkich projektów to około dwanaście milionów złotych.